Mały leniwiec kurczowo trzymał się złamanej gałęzi. Jego dom na wiadukcie został przecięty na pół przez buldożery. Robotnicy na dole nie zauważyli drżącej kulki futra, szeroko otwartymi oczami patrzącej z przerażeniem. Maria zauważyła go podczas swojej porannej drogi do pracy. Bez wahania zadzwoniła do swojego kontaktu w ratownictwie dzikich zwierząt, Diego. Mamy piętnaście minut, zanim wytną ten odcinek, ostrzegł Diego, wbiegając po awaryjnej drabinie. Leniwiec odsłonił zęby, sycząc słabo, gdy Diego się zbliżył. Jego łapa zwisała bezwładnie, wyraźnie zraniona. Spokojnie, malutki, szepnął, delikatnie zawijając go w ręcznik. Gdy schodzili w dół, buldożer ruszył naprzód, niszcząc pozostałą gałąź. W sanktuarium odkryli, że to samica i że jest w ciąży. Nazwali ją Milagro, cud. Przez tygodnie Diego spał obok jej wybiegu, karmiąc ją liśćmi z ręki, zdobywając jej zaufanie cierpliwością. Gdy jej dziecko przyszło na świat, Milagro pozwoliła Diego pomóc, układając maleństwo bezpiecznie przy swojej piersi. Sześć miesięcy później Diego oprowadził Marię po lesie deszczowym sanktuarium. W koronach drzew nad nimi Milagro patrzyła na nich, a jej dziecko jechało już samodzielnie na jej grzbiecie. Wyciągnęła zdrową łapę w stronę Diego, dotykając jego wyciągniętych palców, po czym zniknęła w szmaragdowych liściach. Nareszcie w domu. Stary pitbull trząsł się w kącie schroniska, ślepy na jedno oko po siedmiu latach walk psów. Pracownicy oznaczyli go jako nieadopcyjnego. Kiedy Emma przechodziła obok jego kojca, nie był takim szczeniakiem, jakiego sobie wyobrażała, ale coś w jego poddanej postawie poruszyło ją. Przykucnęła, wyciągając dłoń. Pies wzdrygnął się, potem powoli przesunął się do przodu, ostrożnie wąchając. Nazywa się Wojownik, powiedział opiekun. Nikt go nie chce. Ja chcę, wyszeptała Emma. W domu wojownik przez kilka dni chował się pod meblami. Emma siedziała blisko, czytając mu na głos powieści. Dziewiątego dnia, gdy przysnęła w trakcie rozdziału, coś ciepłego przytuliło się do jej nogi. Postępy przychodziły powoli. Pierwsze machnięcie ogonem, pierwsze szczeknięcie, pierwsza zachęta do zabawy. Sześć miesięcy później Emma zaczęła szkolić wojownika na psa terapeutycznego. Jego łagodna cierpliwość wobec dzieci zaskoczyła wszystkich oprócz niej. Dziś wojownik odwiedza szpitale, a jego posiwiała mordka przynosi pocieszenie pacjentom walczącym z własnymi bliznami. Dzieci głaszczą jego łaciate futro, a on wtula się w nie, pokazując, że zepsute nie znaczy nie do naprawienia.
On wie, jak to jest, tłumaczy Emma, patrząc, jak pies tuli się do młodej ofiary poparzenia. Leczyć się, znowu zaufać, stać się tym, o czym wszyscy mówili, że nie dasz rady.